Gotowanie z małpką. Jak co miesiąc, to był dzień otwarty w straży pożarnej.
Sałatka z owoców.
Wszystkie nasze dania są w komplecie. Deser!
O, super!
Pycha!
O, o, jakiś krzywy ten tort.
O! O, chyba mój piekarnik nierówno piecze. O jakieś trzydzieści pięć stopni.
Wygląda pysznie, równy czy nie?
O, wrzuciłam kilka składników. Pieczenie jest takie twórcze.
Cóż, jeśli to panią interesuje, w szkole Betsy i Steve'a będzie kiermasz wypieków.
O, chętnie coś upiekę. O,
George poczuł, że ma sklejone usta.
George, nic ci nie jest?
To chyba to ciasto.
moje ciasto?
George!
Ono się trochę, ojej, klei.
O, rety. Cóż, naukowiec się nie zniechęca drobnym niepowodzeniem. Bardziej się postaram na szkolny kiermasz wypieków.
A, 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 a.
<laughs> Cóż...
Dziwne.